Dzień dobry, dzień dobry, kochane wodniki, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na horoskop od 11 do 20 sierpnia 2021. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi horoskop będzie rezonować, to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną informacją dla Was, może warto posłuchać. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie się zapoznać z rodzajami wróżb i cennikiem. Wtedy należy, jeżeli dokonacie wyboru, jeśli chodzi o wróżbę, należy wcisnąć, dostaniecie przekierowanie na kalendarz i powinny Wam wyskoczyć wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że ten cały dzień jest wypełniony i przechodzicie do kolejnej daty i do następnego terminu, by wyznaczyć sobie godzinę i termin czytania. Słuchajcie, jeżeli dzwonicie z innego kraju, innego kontynentu, to musicie po prostu uwzględnić tutaj polską strefę czasową, tak? Bo ja według tej strefy funkcjonuję. No i co tu jeszcze? Ja dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za to, że ze mną jesteście tutaj, za wszystkie łapki w górę, tak? Także cieszę się, że jest nas tutaj coraz więcej. Przypominam osobom, które jeszcze nie zasubskrybowały kanału, wciśnijcie suba i dzwona, dostaniecie powiadomienia o nowych nagraniach. Póki co ja nie będę przedłużać. Zobaczmy u wodników, co tutaj się będzie działo w finansach od 1 do 11. Przepraszam, od 11 do 20 sierpnia 2021. Rozkojarzona jestem. Już patrzymy, kochani. Trzeba zachować umiarkowanie, tak? Czyli tutaj nie pędzić jak na wariackich papierach, tylko po prostu złapać równowagę. Rydwan mówi, że pójdą sprawy do przodu, ale też, żeby nie, tak jak powiedziałam, na wariackich papierach. Czyli ta równowaga między czarnym a białym i ogólnie równowaga, tak? Czyli tutaj ten woźnica trzyma te konie w ryzach, tak? Bo jeżeli pójdzie to tak chaotycznie, no to będziecie mieć bałagan w głowie, tak? Że nie będziecie mogli poradzić sobie, w którą stronę pójść. Wy też się zastanawiacie, boicie się stracić to, co już osiągnęliście, tak? Czyli jakiś tam poziom sukcesu już macie za sobą i teraz zastanawiacie się, jak, w którą stronę pójść, by nie stracić to, co już osiągnęliście, tak? No ale zobaczymy, co tutaj nam karty dopowiedzą. Już patrzymy, moi kochani. No trzeba zwracać uwagę, tak jak powiedziałam, na równowagę, czyli równowaga w dawaniu i braniu, tak, moi kochani. Czyli te 6 pentakli też o tym mówi, żeby nie pozwolić Na to, by ktoś Was wykorzystywał, tak, w pracy. Żeby też było odpowiednie wynagrodzenie do Waszej pracy, do ilości godzin, bo jeżeli tego nie będzie, no to tak jakby karty pokazują, że czas odejść, tak? Czas odejść, bo chociaż pomimo tego strachu w głowie, bo już coś tam macie, ale być może niektóre osoby będą podejmować decyzję, żeby odejść, żeby zacząć coś nowego. Być może to będzie też coś związane z Waszą działalnością gospodarczą. No i tutaj będziecie wyczekiwać dwie buławy. Może na czyjeś decyzje, albo sami będziecie po prostu musieli się czegoś pouczyć, skorzystać z kursu, czy ogólnie jakiejś nauki, by stać stabilnie, tak? Być może to też jest związane z wyjazdem za granicę, tak? Jeśli chodzi o pracę. Albo jakąś przeprowadzkę, tak? No bo też czasem podejmujemy takie radykalne zmiany. Niemniej słuchajcie, no tu jest stabilizacja rodzinna, tak? Czyli jak i sobie, tak i całej rodzinie zapewnicie ten byt. Nie musicie się martwić, słuchajcie swojej intuicji i również róbcie to, co kochacie, to, co miłujecie, to, co wam sprawia przyjemność, tak? Więc tutaj nie ma czego się obawiać. Jeżeli będziecie podchodzić do swojej pracy z miłością, no to po prostu no nie ma nic piękniejszego, tak? No dobra, zobaczmy, co tutaj w uczuciach dla wodnika. Uczucia wodnik. Od 11 do 20 sierpnia 2021. Uczucia wodnik. Już patrzymy, kochani. No. Słuchajcie, najgorsze już minęło. Tutaj jest szansa na stworzenie fajnego, stałego związku. Tylko to też zależy od Was, bo tutaj jest chaos w myślach, chaos, bałagan w głowie. Wy po jakimś ciężkim, trudnym związku jesteście tutaj. No i taka depresja. Chcielibyście coś nowego, chcielibyście coś stabilnego, ale się boicie. No i tutaj też znowu karty mówią o tym, żeby zachować umiar, zachować równowagę w dawaniu i braniu, równowagę też właśnie w myślach, bo sami sobie możecie zrobić krzywdę. Tutaj są nieprzespane noce, taki <laughs> być może robicie rachunek sumienia też. Może też zastanawiacie się, że stwierdzacie, że popełniliście wiele błędów, tak? I takie rozliczenia, ale słuchajcie, no warto czasem też zastanowić się nad jakimiś błędami, żeby nie popełniać ich na nowo, tak? Ale no nie katujcie się też z tego powodu, tak? No bo jest ten as pentakli, czyli tutaj być może jest jakaś osoba, Do stworzenia fajnej, stałej relacji. Niekoniecznie to musi być związek, może to być przyjaźń, tylko wy się otwórzcie na to, bo wy być może jesteście tutaj w myślach pozamykani. Ale dociągamy karty, zobaczmy. Zdajcie się na los, czyli tutaj koło fortuny. Czyli jeżeli wy będziecie się zamykać, zamykać na to, co was, kto jest wam tu przeznaczony, albo za dużo wybrzydzać, no to po prostu tu los sam zadziała tak, że no, będzie się działo tak, jak los rządzi, tak? Niemniej no tu jest też cesarz, jest to osoba, która wie, czego chce. Jest tu szansa na stworzenie związku, no ale na pewno też potrzeba na to czasu, czyli nie od razu, tak? Czyli to musi się toczyć według... No, jest rycerz monet, czyli to będzie się działo powoli. Dajcie temu czas, zresztą chyba wy potrzebujecie czasu, by uleczyć te stare rany, tak? Żeby stworzyć ten związek, czyli żeby ta osoba też nie była takim plasterkiem na zaleczenie poprzedniej relacji. Czyli tutaj niech się to dzieje powoli, niemniej tu jest szansa na stworzenie fajnego związku. Być może wy za dużo wybrzydzacie też, tak? Albo za dużo wybrzydzaliście w wyborach. Być może tutaj wiele osób tak jakby chciało z wami być, a wy <laughs> za dużo wybrzydzaliście. No i teraz troszeczkę rozpaczacie z tego powodu, że no, mogliście mieć faktycznie fajny związek, a tutaj no, ta osoba już nie chce z wami być, tak? Albo wy nie chcecie, bo ten partner lub partnerka za dużo wybrzydzała i po prostu poczuliście, że no nie, że macie swoją wartość i zasługujecie na kogoś lepszego. No dobra, zobaczymy, co w energiach ogólnych i zdrowiu, co nam tutaj karty Lenormand powiedzą. Przepraszam Was, ale alergia mi dokucza i mam problemy z oddechem i mową, więc czuję dyskomfort, możecie też to słyszeć, no ale to już jest niezależne ode mnie. Dobra, zobaczymy. Energie ogólne dla wodnika od 11 do 20 <clears throat> sierpnia 2021. No osoba Wam ewidentnie przeznaczona, czyli tutaj się pojawi ta osoba. Osoba, która jest Wam przeznaczona. Zacznie się to od przyjaźni, tak? Czyli tutaj pomaganie sobie, takie, że zaufanie, że możecie na kogoś liczyć w każdej chwili. To może być też znajomość zawarta w pracy, tak? Czyli tutaj no albo właśnie ta pomoc, praca, wspólne działanie, wspólny projekt, tak?
No i wyjazdy również też takie, tu dociągnęłam, bo mi ta karta wypadła właściwie. No i to może się wiązać też z działalnością gospodarczą w domu albo przeprowadzką również, tak? Także tutaj mogą być też wielkie zmiany. Niemniej, no to są zmiany na dobre, no bo dom to jest stabilizacja, tak? Czyli tu stabilizacja finansowa w domu, praca, więc tutaj może być tak, że właśnie będziecie zmieniać pracę, że będziecie odchodzić od takiej zwykłej pracy, by zrobić działalność gospodarczą w domu, tak? Czyli tutaj może być w tym kierunku działanie, ale to może być taka praca może związana też z nieruchomościami, sprzedaż nieruchomości i tak dalej, tak, też tak może być. No, musicie przemyśleć, tak, co chcecie robić. Niemniej macie też tu pomoc, wspomaganie, fajna atmosfera w pracy, fajna atmosfera w domu, dużo miłości, przyjaźni, także tutaj serdeczne są te karty. Uwaga na alergię, na futrzaki mogą się pojawić. Poziom z żelazem też, tak, także tutaj suplementy diety, zróbcie coś dla swojego ciała, spacery, siłownia, cokolwiek. Warto tutaj przemyśleć, co chcecie robić. Woda w organizmie też się kłania, tak? Czyli tutaj uzupełniajcie płyny. No i dom, no to może być też wasz organizm, tak? Czyli tu zadbanie o sylwetkę, o suplementy diety, czyli ciało też, tak? Czyli tu, albo też zmiany w domu, zmiana, przeprowadzka w domu, albo remont w domu. Również też tak może być, że dużo pracy w domu. Po prostu czas na zmiany, poczuliście to i coś działacie w tym kierunku. No dobrze, zobaczymy jeszcze, kochani, co tutaj karty rady powiedzą. Karty rady dla wodnika od 11 do 20 sierpnia 2021. Zapanuj nad chaosem. Przyjmij ze spokojem fakt, że nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania. Spokój, tak? Czyli też ten spokój wewnętrzny tutaj, jeśli chodzi o waszego ducha, tak? Czyli musicie sobie dać cierpliwość. No po prostu albo sobie przetłumaczyć, że musicie się zdać, no nic nie musicie, ale tak jakby dobrze jest zdać się na los, nie oczekiwać od kogoś coś w zamian, a po prostu los wam wynagrodzi to, nie? No dobra, jeszcze karta rady następna.
Bądź dobrej myśli, czyli widzicie, pozytywne myślenie. Jeżeli będziecie pozytywnie myśleć, będziecie przyciągać tą fajną energię, będziecie też zarażać innych tą pozytywną energią i będziecie się otaczać takimi ludźmi, będziecie przyciągać fajnych ludzi, fajne zdarzenia i no cóż tutaj chcieć więcej. Także <laughs> pozytywnego myślenia Wam życzę, kochani. Dużo optymizmu. Słuchajcie, jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście ja zachęcam do łapek w górę, do komentarzy. Dajcie znać w komentarzu, z kim film rezonuje. Przypominam też o Waszej aktywności. Im więcej wyświetleń, udostępnień, im więcej komentarzy i łapek w górę, ta kolejność po prostu już teraz jest według Waszej aktywności. Te horoskopy są nagrywane. A ja z kolei życzę Wam, jeżeli wyjeżdżacie gdzieś na wczasy, udanego wypoczynku, dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń, zdrowia. I to tego duchowego, jak i na ciele, bo w zdrowym ciele zdrowy duch, czyli też warto dbać o siebie, rozładować napięcie poprzez spacer czy pójście na siłownię. No i ogólnie, no co, ściskam Was i do następnego razu. Buziaczki. Pa, pa!